Witajcie serdecznie. Filmik ten kieruję głównie do osób, które zastanawiają się nad, nad jakością albo nad różnicą między olejkami eterycznymi, albo też do takich osób, które na przykład próbowały już pracy z olejkami eterycznymi, ale nie doświadczyły ich działania, tak? Albo doświadczyły takich olejków, które nie spełniły ich oczekiwań. I chciałam Wam powiedzieć o czym, o takim aspekcie, jakim jest sztuka destylacji, czyli tak naprawdę to, w jaki sposób ekstrahowany jest dany surowiec na olejek eteryczny, ma bardzo duże znaczenie. Często takie tańsze olejki ekstrahowane są na przykład ze surowców wtórnych, czyli po destylacji przez jakąś firmę, która dba o to, aby olejek był jakości terapeutycznej, surowiec jest potem odsprzedawany, ponownie zanurzany w oleju i ponownie poddawany destylacji. Często ta destylacja jest bardzo szybka, w bardzo wysokich temperaturach, nawet przekraczających dwieście stopni, ona jest ekspresowa i rzeczywiście ekstrahuje taki olejek eteryczny, ale ciężko się tam doszukać składników o jakości terapeutycznej i tych molekuł, które te autentycznie wpływają na to, że nasze ciało odczuwa różnicę, czy, czy też to działanie danego olejku eterycznego. Czyli tak naprawdę to, w jakiej temperaturze jest ekstrahowany olejek, jak długo, tak, jaki, z jakiego rodzaju surowca ma bardzo duże, bardzo duże znaczenie. I w ramach ciekawostek chciałam Wam powiedzieć właśnie, że różne surowce wymagają bardzo różnego podejścia. I to też nie jest takie oczywiste, że po prostu bierzemy sobie roślinę, poddajemy ją działaniu pary wodnej i już mamy za godzinkę tam olejek eteryczny. To wcale tak nie wygląda. Często do tego, w jaki sposób wyekstrahować daną roślinę, aby uzyskać optimum korzyści terapeutycznych, dochodzi się latami. Potrzeba wielu prób, błędów, różnych sposobów destylacji, po to, aby dowiedzieć się takich rzeczy, że na przykład magnolia musi być wyekstrahowana w godzinę po zebraniu surowca, tak? Ona nie może czekać, aby ten olejek miał te wszystkie składniki, o których nam, o który, na których nam zależy, to musi być bardzo ekspresowa po zebraniu ekstrakcja, która potem trwa długo, tak? I ona jest w niższych temperaturach, ale, ale ważne jest to, żeby to szybko do tego doszło, tak? Kwiaty jaśminu zbierane są wieczorem, wtedy mają te kwiaty najwięcej olejku eterycznego o określonych właściwościach. Magnolie zbiera się na przykład nocą. Kwiaty, w ogóle tak róża, właśnie ten jaśmin, musi, muszą być zbierane ręcznie, to wyklucza w ogóle, wyklucza tutaj zbiór maszynowy, także to też jest ważne, że ten surowiec jest w określony sposób zbierany, tak? Nie maszynowo, tylko ręcznie zbierają to ludzie. Chciałam Wam też powiedzieć o cyprysie, który na przykład musi być poddawany długotrwałej destylacji, bo na przykład dwudziestoczterogodzinna destylacja jeszcze nie wydobywa z cyprysu tego, na czym nam zależy, a dopiero dłuższa destylacja powyżej dwudziestu czterech godzin jest w stanie wydobyć składniki jakości terapeutycznej, tak? W jednej, w jednej kropelce są ogromne ilości malutkich molekuł, malutkich substancji, które pobudzają nasze ciało do określonych akcji, określonego działania, samopoczucia, do wytwarzania określonych hormonów. Także dlatego ważne jest to, jakiego rodzaju jest to składnik i czy po prostu ma on działanie terapeutyczne, czy też go nie ma. I tak naprawdę tylko około dwa procent rynku, jeżeli chodzi o producentów olejków eterycznych, spełnia takie wymogi prawidłowej ekstrakcji, tak? Czyli że jest to czysty surowiec poddawany powolnej ekstrakcji w niskiej temperaturze, bez użycia rozpuszczalników, olejów i innych substancji, które mogą przyspieszać te procesy. I to jest właśnie ta sztuka destylacji, tak? Czyli w ważnych sprawach nie należy się spieszyć, bo ma to znaczenie, aby uzyskać najlepszy możliwy efekt. I doTERRA jest taką firmą, która niesamowicie dba o to, zainwestowała mnóstwo w takie przenośne laboratoria, które pracują w miejscu uprawy roślin. Badana jest gleba na miejscu, badany jest surowiec, czyli roślina, badany jest destylat po destylacji, a potem jeszcze same olejki eteryczne już zabutelkowane przechodzą jeszcze kolejne etapy selekcji, wybiórczo z danej partii olejku są otwierane jeszcze buteleczki, raz jeszcze, raz jeszcze badane, po to, aby sprawdzić, czy wszystko w nich, to co powinno być zawarte, jest zawarte. Jeszcze też jedną ważną rzeczą jest to, że doTERRA bardzo dba o to, aby gleba była czysta i wspiera rolników też w tym, aby dbali o tą glebę i godziwie ich wynagradza, aby mieli motywację do tego, aby z miłością uprawiać rośliny, z miłością je zbierać i żeby ta intencja od samego początku była dobra. Też doTERRA narzuciła na siebie taką certyfikację C P T G, czyli sama siebie kontroluje i publikuje te badania. Każdy z olejków ma na dole buteleczki kod, który po wpisaniu na stronie Source to You pozwala na to, abyśmy mogli mieć wgląd do badań i żeby zobaczyć, jakiego rodzaju składniki w tej danej partii olejku z jednej rośliny są zawarte w tym olejku, ponieważ olejek z jednej rośliny to często jest kilkadziesiąt, a nawet ponad sto różnych substancji, które działają na zasadzie synergii i mają wpływ na to, w jaki sposób ten olejek działa na nasze ciało. Także jakość ma znaczenie i ważne jest to, że nie potrzebujemy dużej ilości olejku, możemy malutką ilością już stymulować nasze ciało. Pamiętajcie o tym, aby pić dużo wody podczas stosowania olejków eterycznych i mam nadzieję, że będzie to pomocny materiał dla Was, aby zrozumieć, czym się różnią olejki terapeutyczne od zwykłych olejków eterycznych dostępnych w sklepach. Trzymajcie się cieplutko, miłego eterycznego dnia Wam życzę. Pa!